Pa, patrz, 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 co się dzieje, patrz. Dawaj, odpal jakiegoś.
Są całe dziewczyny. Beznadzieja jakaś.
Jak to...
Anime, anime, to są anime po japońsku.
Ale też są zwykłe, też są zwykłe. Na górze jakąś wybierz, która...
Nie, to jest bez sensu, bez sensu tu są.
Aha, aha, bez sensu.
No bez sensu oglądać takich ludzi.
Aha, no dobra.
Czekam na ciebie, czekam na ciebie.
To ty wolisz chłopaków?
Oglądać?
No, no.
No lubię oglądać chłopaków, a nie dziewczyny jakieś.
Wolisz chłopaków.
Nie jestem gejem.
A biseksem?
Też nie jestem.
Dobra. A fajna była ta cipi, cipi, ciapa, ciapa.
Repeat, repeat, baba, baba, osalam i tego. Y, Tubsona matka dzisiaj zdechła, bo to du, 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 du.
Co ty gadasz? Co? Dobra, ja na razie idę, nara.
Żartuję!
No co ty żeś kurwa powiedział?
Przepraszam.
Ale musisz tak szczerze powiedzieć.
Przepraszam.
No dobra. A szczerze powiedziałeś to?
Tak.
Dobra.